Dzisiaj promujemy kierujących, którzy jadą trzeźwi, czyli bez wcześniejszego spożywania alkoholu, jak i innych środków działających podobnie do alkoholu. Ci, którzy są trzeźwi, otrzymują prezenty, jednorazowe alkotesty, długopisy i ulotki informacyjne. Osoby, które popełniły drobne wykroczenia, w zamian tego, że nie otrzymają mandatu, oglądają krótkie filmy instruktażowe o tym, że należy zachować trzeźwość przed jazdą samochodem. Dzisiaj promujemy akcję Trzeźwy Kierujący. szóstego grudnia, czyli w Mikołajki, od władz samorządowych, od burmistrza miasta Bielawa, komisariat otrzymał narkotesty, jak i stacjonarny alkomat, z którego mogą korzystać mieszkańcy Bielawy i okolicznych miejscowości. Podobne urządzenia działają już w Dzierżoniowie i w Pieszycach, gdzie doskonale się sprawdzają. Na razie prowadzimy ją dzisiaj, jak i jutro. Zobaczymy, jeżeli będzie taka potrzeba, takie akcje prewencyjne będą prowadzone cyklicznie.